Wiecie co, mam takie doświadczenie, że w ogóle się nie mówi o duchowych skutkach aborcji, bo tak się wydaje troszeczkę, że lewa strona nie patrzy na to, że człowiek składa się też z duszy. Niestety mam takie doświadczenie w rodzinie, w mojej własnej, najbliższej, bo dotyczy to moich rodziców, kiedy właśnie dokonali aborcji. Moja mama zabiła dziecko, które było jeszcze po mnie się narodziło. No i niestety od tego momentu życie moich rodziców zaczęło się walić. Duchowe skutki były takie, że oboje byli doprowadzeni do pustki, takiej pustki, która doprowadziła ich oboje do samobójstwa. Wolałabym, żeby nikt inny tego nie doświadczał, dlatego wolałabym, aby kobiety były chronione i edukowane, że mordowanie jest złe, że dusza żyje też po zamordowaniu ciała i wolałabym, żeby kobietom się pomagało, a nie dawało rozwiązania, które są teoretycznie proste, ale bardzo szkodliwe i prowadzą do dramatów całej rodziny.